Siema. Było fajnie i miło, ale się skończyło. Deszcz leje. Figi się już obsypały, czyli już nie ma sensu jak dla mnie trzymania czegoś takiego na dworze. Tak samo tego. Już mech chyta, widzę. <clears throat> Więc figi już schowam do garażu. Po co mają moknąć, gnić? Datura kwitła. I też już chyba na ten rok ma dość. Podobno jednosezonowe, więc było miło, ale się skończyło. W Waszyngtonie, zobaczcie na te liście. Czy przypominają wam tą naszą aurę? <laughs> O, palmy też żółkną. A, za niedługo będzie trzeba to wszystko zbierać. I niestety trzeba pomalutku myśleć o wykopkach. Szczerze, chciałem to dzisiaj zrobić. Deszcz, ale deszcz utrudnił mi tą sprawę. Zobaczcie, jak leje w ogóle. Nie wiem, czy to widzicie. Może gdzieś po liściach będziecie widzieć. Jest ciepło jeszcze. Ale co z tego? O kurczę, ale lufę. Pokażę wam, jaką wykręca lufę. Zobaczcie na to bydle. Trampolina, a bananolec. Jest wielki. A, ten nie wiem, co się robi, rozkłada się. No i na czym ja to skończyłem? Aha, na wykopkach. To jest najfajniejsza część w całym roku. Wykopki. A tak pięknie wszystko fajnie rośnie. Zobaczcie, kolejną lufę wyciska do góry. Tak samo tutaj. Dopiero co się fajnie ogarnęło, zaczęło ruszy, ruszać do przodu ze wzrostem. Tu dopiero co wykręciło fajnego liścia. A już będzie trzeba to wykopać. Na pewno muselki wykopuję w tym tygodniu, bo nie wiem jak u was, ale u mnie zapowiadają zimno. Zobaczcie, jak się jeżówki już posypały.
U mnie zapowiadają już zimno. Jeszcze dzisiaj jest w miarę, w miarę. Rano było cieplej jak teraz po południu. Ale jutro ma być już cztery stopnie w nocy. A potem trzy, dwa, jeden i nawet zero.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire. Fire. Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa.
Wiadomo, co po, po bananach będzie na trawniku. A będą takie dziury. Zobaczcie, tak ładnie jest teraz. I będą dziury. To mi się strasznie nie podoba. I na przyszły rok już, tak jak wspominałem, tak na pewno nie będzie. Nie chcę mieć żadnych dziur na trawniku. Jak to wygląda teraz? I aż do wiosny taka dziura będzie? Bez sensu. No, jest bez sensu. No nic. A waga ciężka. Czyli palmy. Palmy czekają jeszcze. O palmach dopiero będę myślał pewnie w styczniu. Nie teraz. Teraz jeszcze jest za wcześnie. Czyli z palmami, o, takimi jukami, migdałami, magnoliami.
Paulowniami, kaki, to jeszcze o granat. To sobie można dać spokój jeszcze. To jest w stu procentach odporne na takie przymrozki. Cytryny muszę jeszcze sprzątnąć. Nie mam szklarni, szkoda, bo nie mam gdzie ich schować. Zobaczcie, jaka ta cytryna jest już ogromna. Tam jest doniczka i ona idzie tak, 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 tak tu. Jakoś tak dziwnie. <laughs> Ciężar ją trochę w dół przygniótł. Ale nic z tym nie zrobię. Dobra. Idę, bo zmoknę cały. O, ta Amarillo jeszcze. To też trzeba wykopać. Więc nie wiem jak u was. U mnie zero się szykuje. Temperatura zera stopni. Mam nadzieję, że nie przymrozek, bo basioki jeszcze by sobie porosły w ogrodzie. Żeby ich nie wykopywać jeszcze. Mi się wydaje, że jeszcze na basio za wcześnie. Chciałbym do, lis- do listopada basio mieć w ogrodzie. Ale też już żółkną, powiem wam szczerze. To już nie jest to. Są ogromne. Tu lufę wycisna, wyciska. Yy... Wczoraj było dwadzieścia cztery stopnie u mnie. dwadzieścia cztery. No plaża jak nic. I to w cieniu. W cieniu, powtarzam. A nad ranem było piętnaście. Zobacz, jaką lufę wykręcił. I co z tego, jak, jak to już jest koniec tych ciepłych dni, a początek tych zimnych. Figi nie zdąży, nie zdążyły dojrzeć przez, nasz wspania- przez naszą wspaniałą wiosnę. Twarde. Szkoda. Chociaż żeby zdążyły zdrewnieć. A jak nie, to znowu od pnia będzie ro-, będą rosły gałązki i tyle. To są figi, które u mnie zimują w gruncie. Minus dwadzieścia jeden, jak widać, żyją. Fakt. Użyłem naturalnej bariery mrozowej. Kto wie, kto oglądał. Kto oglądał, to wie. A mianowicie zasypałem te figi śniegiem. Z, z całego ogrodu zbierałem śnieg i taką hopę, <laughs> żebym narzucił śniegu na to i jak widać figi rosną. Mam nadzieję, że, że w tym, w tym, w tym roku nie będzie takiej srogiej zimy, ani w przyszłym, w sensie styczeń, luty. Bambusy od deszczu się położyły, od tego ciężaru. Nowe dzidy rosną. O, tu jest jedna, tam druga. I w ogóle widać, tutaj te anteny się rozwijają dopiero. Idę do domu, cały mokry jestem.
No i nic, trzeba zbierać pomału te bananolce. O, mam jeszcze te jabłka budyniowe. Też będzie trzeba schować do domu, bo to ciepłolubne. Te kanny już pożółkły. Co myślicie? Te kanny to się już ucina i mogę już schować do piwnicy, czy to jeszcze trzymać? Raczej już piękne to nie jest. Tu możecie zobaczyć. No raczej to już nie zdobi. A raczej bym powiedział, że szpeci. Tu jeszcze jedna dogorywa. <laughs> O, dobra. Magnolia. Nie zdążyła wypuścić kwiatka. Szkoda. To byłby pierwszy kwiatek, jaki, jaki był na mojej magnolii. I nie zdążył. No ale przynajmniej lepszy ryc niż nic. Przynajmniej wiem, że kwitnie. <laughs> Że ma kwiatki, bo do tej pory nie miała żadnego. Miskanty to trzeba czekać jeszcze. Bugenwille będę musiał też sprzątnąć do domu, przedłużyć, chociaż w sumie dzisiaj mogę nawet je zabrać. Przedłużę im ten proces kwitnienia jeszcze, niech się w domu tam prężą. Dobra. Trzymajcie się. Yo.
Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, more chance. More chance. More chance. More chance. More chance.